Już za chwilę przed Państwem felieton filmowy, który przygotowała Małgorzata Piekarska. Zatrzymane w kadrze Góra Gór to tytuł materiału, który zobaczymy już za moment. A Góra Gór to szczyt K2, który postanowili zdobyć polscy himalaiści. Wyprawę przygotowano w bardzo trudnych zimowych warunkach. K2 nie został wówczas zdobyty. Pozostały jednak interesujące wspomnienia uczestników tej niezwykłej wyprawy i ciekawe fotografie. Zachęcam do obejrzenia tego materiału. Życzę dobrego odbioru.
Himalaiści nazywają ją Górą Gór, miejscowi Czogori lub Dapsang. Na mapach Himalajów widnieje nazwa K2. Zdjęcia z polskiej zimowej wyprawy na drugi co do wielkości szczyt Ziemi to trofeum polskich Himalaistów. Wysokość K2 wynosi 8611 metrów. Leży w łańcuchu Karakorum, który swoją nazwę wziął od Kara, czarny, i Korum, piarg. Tej góry jeszcze nikt nie zdobył zimą. O tej porze roku panują tam ekstremalne warunki pogodowe. Temperatury osiągają nocą minus 45 stopni Celsjusza, a prędkość wiatru dochodzi nawet do 200 km na godzinę. Prezentowane zdjęcia są autorstwa trzech uczestników wyprawy: Krzysztofa Wielickiego, Michała Zielińskiego i Piotra Morawskiego. Dlaczego zdecydowali się wziąć udział w zdobywaniu K2?
Przede wszystkim pasja, po drugie praca. Miałem tam swoje obowiązki do spełnienia, między innymi właśnie dokumentacja fotograficzna i filmowa. No i pasja. Ja wspinam się od 20 paru lat. Także było to moje marzenie i udało się je spełnić.
Dlatego, że jest jednym z najtrudniejszych, również dlatego, że jest najwyższym z niezdobytych zimą. Everest zdobyliśmy, zresztą akurat tak jak z Leszkiem Cichym zdobywałem kiedyś ten szczyt. K2 jest drugim szczytem Ziemi i jest niezdobyty.
Polska wyprawa na szczyt Góry Gór została przerwana ze względu na zły stan zdrowia jednego z uczestników. Jego życie stanowiło dla członków wyprawy większą wartość niż zdobycie zimą niedostępnego szczytu. Po 92 dniach polscy himalaiści wrócili do domu. O czym myślą dziś, patrząc na zdjęcia z tej wyprawy?
Ja patrzę na to jak na coś, co było i coś, co będzie. Znaczy było w tym sensie, że jest to jednak jakiś tam fotoreportaż, jest to dokument z drugiej próby, nieudanej, ale jednak próby bardzo zaawansowanej zimowej eksploracji K2. Natomiast patrzę również na nie jak na materiał, który powinien posłużyć do następnej wyprawy, czyli trzeciej próby.
Czyli im bliżej jestem zdjęć, tym bliżej jestem decyzji, że trzeba tam wyjechać.
Ona na pewno żyje w mojej pamięci i no nie wyobrażam sobie, żeby zniknęła z mojej pamięci. Ale niewątpliwie te zdjęcia pokazują pewien klimat, przypominają o tym, co się działo. Może nie jest to pełen przekrój, natomiast no, można poczuć to, co się działo, jak było, jakie krajobrazy, jak to wygląda.
Które zdjęcia są im szczególnie bliskie?
Ja oczywiście zawsze będę powracał do szczytu K2, do jego kopuły szczytowej, do ostatniego 1000 metrów. Dymiący po prostu, dymiąca piramida, jaką jest K2. No, K2 jest chyba najpiękniejszą górą, szczególnie jej górna część, typowa piramida i można się śnić po nocach.
Jest pięknych zdjęć parę, jedno piękne już nawet widzę tutaj wisi za nami. I to zdjęcie bardzo lubię, ponieważ ma w sobie klimat, pokazuje, jak to ogromne przestrzenie przyszło nam przemierzać, z jakimi wielkimi górami przyszło się zmierzyć. Do tego zdjęcia mam rzeczywiście jakiś specjalny sentyment.
Szczyt K2 został po raz pierwszy zdobyty przez Włochów 31 lipca 1954 roku. Dla Polaków zdobyć ten szczyt
To jest nie tylko marzenie, ale to również jakiś taki obligo polskiej eksploracji zimowej, dlatego że to jakaś spuścizna filozofii pewnej Andrzeja Zawady. Jesteśmy winni i jemu, i naszemu środowisku, żeby tam powrócić. Dobrze byłoby na przykład w 2004 na 50-lecie zdobycia K2 wejść na przykład zimą.